Przygody psa Janusza. Odcinek pierwszy. Jak Janusz znalazł swój dom. Dawno, dawno temu, w pięknych Tatrach, gdzie góry sięgają chmur, urodził się mały, biały piesek. Miał czarne oczka jak dwie błyszczące gwiazdki i nos mokry jak rosa porankiem. Ten piesek to był Janusz, owczarek podhalański, który miał zostać wielkim i silnym psem górskim. Gdy Janusz miał kilka miesięcy, przyjechali po niego pan i pani. Byli to bardzo dobrzy ludzie z ciepłymi sercami i łagodnymi głosami. Chodź tu, mały Januszu, powiedział pan, wyciągając rękę. Będziesz z nami szczęśliwy, dodała pani, głaszcząc go po główce. Janusz od razu polubił swoich nowych rodziców. Wsiadł do samochodu i pojechał do swojego nowego domu. Kiedy dotarli na miejsce, Janusz był bardzo podekscytowany. Ale gdy wszedł do domu, zobaczył, że nie będzie tam sam. W salonie leżał bardzo stary pies o siwej sierści i smutnych oczach. To był Krzyś, wierny towarzysz pana i pani od wielu lat. To jest Krzyś, powiedział pan delikatnie. Jest już bardzo stary i chory, ale to nasz najlepszy przyjaciel. Janusz ostrożnie podszedł do Krzysia i delikatnie obwąchał go. Stary pies podniósł głowę i spojrzał na szczeniaka łagodnie. Mimo że Krzyś był słaby, Janusz od razu poczuł, że to dobry pies, który ma mądre serce. Nagle z różnych stron domu wybiegły trzy koty. Pierwszy to był czarny jak smoła Nadek, który od razu zaczął przyglądać się nowemu lokatorowi z góry. Drugi to szara Kicia, która ostrożnie obserwowała z daleka. Trzeci to szary szczurek, który schował się za fotelem i tylko wyglądał spod niego ciekawskimi oczami. A to nasze koty, zaśmiała się pani. Nadek, Kicia i Szczurek, będziecie się musieli zaprzyjaźnić. Pan pokazał Januszowi piękną budę w ogrodzie. Tu będziesz spał, Januszu. Wszystkie owczarki podhalańskie lubią spać na dworze pod gwiazdami, powiedział pan. Ale Janusz spojrzał przez okno do domu i zobaczył coś cudownego. Wielką, miękką kanapę w kolorze kremowym, na której czasami odpoczywał stary Krzyś. Była tak puszysta i wygodna, że od razu się w niej zakochał. Pierwszej nocy Janusz próbował spać w budzie, ale było mu smutno i czuł się samotnie. Księżyc świecił jasno, sowy pohukiwały, a on tęsknił za ciepłem i bliskością swoich ludzi i za starym Krzysiem, który wydawał się taki samotny. Janusz cicho podszedł do domu i delikatnie podrapał w drzwi. Pan wyszedł w piżamie i pantoflach.
Janusz? Co ty tu robisz? Powinieneś spać w budzie. Janusz spojrzał na niego tak smutno, że panu zrobiło się żal. Mały pies położył łapę na jego nodze i cicho zaskowyczał, spoglądając w stronę Krzysia, który leżał samotnie na swojej poduszce. No dobrze, ale tylko na jedną noc, powiedział pan i otworzył drzwi. Janusz od razu pobiegł do kanapy. Ale najpierw zatrzymał się przy Krzysiu i delikatnie polizał go po łapie, jakby chciał powiedzieć dobranoc. Stary pies zamerdał słabo ogonem. Potem Janusz zwinął się w kłębek na kanapie. Nigdy w życiu nie czuł się tak szczęśliwy. Kanapa była miękka, ciepła i pachniała domem. A co najważniejsze, był blisko swojej nowej rodziny. Pana, pani, starego Krzysia i nawet kotów, które obserwowały go z różnych miejsc w domu. Rano pani znalazła Janusza śpiącego na kanapie. Wyglądał tak słodko z językiem wyszczerzonym i łapkami w górę, że nie miała serca go obudzić. A obok, na swojej poduszce, spokojnie spał Krzyś. Pierwszy raz od długiego czasu nie wyglądał na samotnego. Może powinien jednak spać na dworze, zastanawiał się pan. Spójrz na niego, powiedziała pani. Jest taki szczęśliwy. A Krzyś też wygląda lepiej, odkąd Janusz tu jest. Każdy zasługuje na to, żeby spał tam, gdzie czuje się bezpiecznie. I tak Janusz został pierwszym owczarkiem podhalańskim, który spał na kanapie zamiast pod gwiazdami. A czy był z tego powodu mniej odważny lub mniej kochający? Oczywiście, że nie. Był po prostu Januszem, wyjątkowym psem z wielkim sercem. Od tego dnia kanapa stała się jego królestwem, które dzielił ze starym Krzysiem, trzema kotami i swoimi ukochanymi ludźmi. Każdy kącik, każda poduszka, wszystko należało teraz do wielkiej, puszystej rodziny. A mały Janusz? Z czasem urósł na wielkiego, pięknego psa, ale w duszy zawsze pozostał tym małym szczeniakiem, który znalazł swój dom, swoją ukochaną kanapę i swoich pierwszych przyjaciół. Koniec odcinka pierwszego.